Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj 200 dni w Minecraft Hardcore. Szybki wstęp, 100 łapek w górę i zabieram się na nagrywanie kolejnego odcinka 100 dni w Minecraft Hardcore. Oczywiście również zachęcam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem oraz komentowania filmu, a ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego odcinka. Dzień setny! Zaczynamy naszym pierwszym celem z naszej tablicy. Będzie wybudowanie farmy automatycznej jedzenia. Więc jak widzicie, zbieraliśmy przed chwilą szkło, znaczy piasek na szkło <laughs> dokładnie. Później golimy nasze owieczki i spanko. Następnie wchodzimy, patrzymy, wow, ile żelaza. Później trzcina cukrowa, pierwszy villager do tej farmy właśnie automatycznej, spanko z villagerami i mamy już dwóch villagerów przy naszej miejscu na farmę. Tak. I jak widzicie, podchodzimy, to będzie też teren naszej farmy. Równamy teren, żeby było tutaj ładne miejsce i budujemy farmę. Następnie widzicie, za tutaj, nie wiem, oramy pole. Śpimy w naszej farmie, siejemy i wpuszczamy pierwszego villagera do naszej farmy. Spanko. I następnie jestem na etkach, dokładnie na naprawę narzędzi. Spanko i jak widzicie, dnia 108 nasza farma już jest gotowa i produkuje pierwsze plony. Pierwszy cel z naszej tablicy został wykonany, więc przyszedł czas na drugi cel, którym będzie pokonanie Withera. Potrzebuję do niego oczywiście trzech czaszek Withera, Wither Skeletona. Więc jak widzicie, Wither, który mnie zaatakował, przyszedł do mnie dnia 108, bije go, bije, no i siema, wleciała mi czaszka, więc spooky scary skeleton po prostu osiągnięcie dostałem i mam swoją pierwszą czaszkę Withera, dokładnie. I do jakie samobój byli przy tej pierwszej czaszce, więc no, pozdrawiam. Teraz będzie cykl dni, gdzie właśnie widzicie dzień 109, dzień 110, 111 oraz 112 i tak dalej. Po prostu głównie robiłem tak, dobudowałem platformy do Witherów i biłem te Withery. Po to, by po prostu dnia 113 z tego Withera wyleciała mi trzecia, ostatnia czaszka Withera. Widzicie, dnia 114 już miałem wszystkie czaszki i nie zostało mi nic innego jak przygotować się na Withera i pójść go pokonać. Dnia 114 jeszcze byłem po piasek dusz, to się nazywa, spanko. I jak widzicie, jestem gotowy, z potkami, ze wszystkim, jestem gotowy na Withera, tak mi się przynajmniej wydawało, że byłem gotowy. I zespiłem go, poszedłem do tyłu, żeby się tam, wiecie, on zrespił, bo on tak wybucha, więc trzeba się odejść na chwilę od niego. Wypiłem sobie strengtha, żeby się napierdzielać, no i co, wbijam do niego, napierdzielam się, oczywiście troszkę zrypałem, bo byłem bez łuku, co było dość ryzykowne, ale ostatecznie po kilku tam minutach walki, po minucie około walki, z strengthem i z dobrym mieczem pokonałem go i miałem pierwszą w swoim Minecrafcie właśnie tą gwiazdę. I jestem bardzo dumny z siebie, że udało mi się pierwszy raz w Minecrafcie pokonać Withera. Następnie, widzicie, skraftowałem beacona i zbudowałem piramidę do beacona i sobie dałem boost do beacona. Wybrałem sobie boost do speeda oraz do regeneracji. Według mnie to coś przydatne. Moja farma jedzenia, widzicie, produkuje już jedzonko, spanko. A następnym celem, jaki sobie obrałem, będzie budowa domku, więc zbieranie materiałów do domku.
Następnie dalej zbieranie materiałów, może segregowanie oraz zbieranie materiałów, tu tak samo widzicie zbieranie, tu tak samo zbieranie materiałów, a tu byłem na etkach po to, żeby sobie jakiś fajny łuk zrobić i wylosowało mi się Infinity, więc bardzo fajnie połączyłem sobie z drugim łukiem i mam Power 4, Unbreaking 3 Infinity. I teraz kilka dni spędziłem na tym, żeby sobie wylosować farmera z ziemniakami, marchewkami, co wyszło mi dość szybko. I później villagera z Unbreaking 2 minimum. Chciałem trójkę, ale udało mi się ostatecznie dwójkę. Widzicie, kilka dni to spędziłem. I dnia 123 ostatecznie udało mi się właśnie znaleźć Unbreaking 2 na villagerze, więc kupiłem sobie dwie książki, połączyłem je w Unbreaking 3 i połączyłem tę książkę z Elytrą, żeby mieć właśnie Unbreaking 3 na Elytrze, więc całkiem spoko. Następnie wiadomo, dalsza zbieranie materiałów, równanie tej góry, spanko oraz zaczynamy budowę domku, więc budowa domku, spanko, budowa domku, spanko, budowa domku. I ogólnie ten domek jak to się z poradnika, od razu mówię, to nie jest moje autorskie, po prostu dałem go z poradnika i widzicie dnia 131 tutaj już kończę i domek jest gotowy, więc taki krótki pokaz naszej derach teraz tego domku będzie. Według mnie on całkiem ładnie wygląda, on jest tylko i wyłącznie dla ozdoby, nie ma żadnej jakiejś czynnej dla mnie funkcji, ale całkiem według mnie ładnie wygląda. Taki ładny domek, casualowy, dość ciekawy dobór materiału, bo to niebieskie drzewo, to spaczone drzewo z Netheru mi bardzo urzekło, dlatego zbudowałem ten dom. Całkiem spokojny domek wygląda, ale jak mówię, on jest tam tylko dla ozdoby, nawet jak widzicie teraz śpię, dalej śpię tam, gdzie spałem zawsze, więc nawet tego nie używam do spania tego domu. Następnie pomyślałem, że budowa mostu do domu będzie dobrym pomysłem i ten most wyszedł mniej więcej tak. Całkiem spoko, według mnie nie wygląda może najlepiej, ale też mogło być gorzej. Odhaczyłem budowę domku i zabieramy za kolejny projekt, którym będzie budowa trzciny cukrowej, farmy trzciny cukrowej dokładnie. Jest ona taka mało wydajna, taka prosta farma. I tak, po zbudowaniu farmy chciałem oswoić koty do farmy creeperów. Lecz robiłem to, widzicie, wstępnie przez kilka dni upieczoną rybą i się dziwiłem, czemu mi to nie wychodzi, lecz po zmienieniu ryby dość szybko złapałem jednego kota, się oswoiłem jednego kota. I następnie poszedłem właśnie spanko w tej wiosce tutaj obok, gdzie właśnie tego kota łapałem i kolejnego złapałem kota. Mam dwa koty teraz widzicie w bazie i zabieramy się za kolejny projekt, którym będzie budowa farmy creeperów, więc potrzebuję troszkę drzewa do tego i budowanko farmy creeperów. Następnie kolejny dzień budowania farmy creeperów, kolejny dzień budowania farmy creeperów i wygląda ona mniej więcej tak jakby w środku. Następnie trzeba było budować takie wieże na dużej kratce, żeby po prostu one się respiły w tej w ogóle, w tej farmie te creepery. Wybudowałem sobie taką windę tutaj, widzicie, wodną, żeby było mi jak najszybciej tam wchodzić. Jak ona zaczęła działać, to tam można było łatwo się dostać, a na samej górze, widzicie, creepery bardzo ładnie nam do tej lawy spływają, dzięki czemu generują nam dość dużą ilość prochu. Spanko w moim domu tym razem i widzicie, tyle się nam już gunpowdera zrobiło, więc Cel zrobienia farmy creeperów uważam za zaliczony. Następnym celem będą mury, lecz mury wykonam dopiero w 300 dniach, jeżeli oczywiście będziecie chcieli dalszą część, bo nie zdążyłem wykonać ich właśnie w tych 200 dniach. Zmieniłem na czerwony kolor niewykonane cele, widzicie, zrobiłem troszkę lepsze zagrodę dla owieczek, żeby one miały troszkę więcej miejsca i poawczyłem troszkę na górze mojej farmy creeperów. Tak, później zbierałem piasek po to, żeby mieć właśnie na TNT, bo będziemy kopać debris. Dokładnie, gdzie tyle TNT mam, jeszcze zrobiłem później potki oraz sam flint and steel wziąłem i poszedłem do netheru kopać debris. Widzicie, po prostu kopałem tunelu, już pierwszy debris znalazłem, a resztę debrisów znalazłem po prostu podczas tych dużych tuneli z TNT, po prostu tam znalazłem kolejne debrisy. Więc jak widzicie, kopałem metodą na TNT, takie tunele powstają z tego kopania, takie dość duże, fajne tunele, przyjemne do kopania. Następnie po powrocie do Overworlda spanko, przepalanie debrisów, po to, żeby zrobić swoją pierwszą sztabkę netherite'ową, dokładnie. I żeby po prostu użyć to na kilofie. Na kilofie, bardzo fajnie, bardzo fajnie kilof netherite'owy. Potem był miecz, a następnie klata oraz spodnie. Więc już mam dość dużo tego netherite'owego seta. Później trzeba było troszkę znowu poawczyć, żeby mieć jeszcze więcej gunpowdera, jest tylko aż tyle. Zrobiłem kolejne TNT i kolejne tunele netherite'owe. Po kolejnej sesji kopania netherite'u już mi wystarczyło. Netherite'u na wszystkie już części zbroi, więc już miałem, widzicie, cover me in the debris oraz wszystkie narzędzia również wystarczyło, więc musiałem tylko właśnie pójść jeszcze do endu, żeby sobie zenchantować moją motykę diamentową na jakąś fajną i w tym momencie już mam cały, calutki netherite'owy set, narzędzia oraz zbroje. Wszyściutko mam już netherite'owe. Więc kolejny cel uważam za zaliczony. I kolejnym celem było takim małym cel, taki malutki cel właśnie zbudowanie tej głowy villagera na farmie, na domku villagerów. Taki mały cel, ale również cel, więc zaliczamy cel, więc bardzo, bardzo fajnie. I tak, później była farma golda. Był to dość duży projekt, potrzebowałem do niego dość dużo magmy oraz potrzebowałem jajek żółwi. Znalazłem żółwie, rozmnożyłem sobie żółwiki seagrassem i silk touchem pozbierałem jajeczka. I później kopałem piasek na szkło tej farmy golda. I tutaj kilka dni mi jakby ucięło, w sensie zepsuło mi się nagranie, więc kilka dni jakby nagle ucięło. Ale tutaj ogólnie doszedłem tylko do netheru, do tego, do jakby dachu i widzicie, takim sposobem, troszkę takim jakby glitchem, robię sobie dziurę w bedrocku, w netherroofie, więc udało mi się którymś tam razem i mamy, widzicie, dziurę do netherroofa, więc kilka dni mi się tu ucięło, ale tu nic ważnego nie robiłem, więc na szczęście w takim momencie mi się ucięło nagranie. I jak widzicie, jestem już na dachu netheru, mam wszystko gotowe do mojej farmy golda i zaczynamy ją robić właśnie dnia 169.
A tak na serio to, jak widzicie, dnia 168, znaczy, przepraszam, 9, zacząłem właśnie już budowę tej farmy. Pierwsze jakieś tam platformy budownicze, również dnia 170, 71 i drugiego już farma była gotowa. I podczas budowy farmy już widzicie pierwsze, podczas budowy farmy, jeszcze nie awczenia, tylko budowy, już pierwsze widzicie tutaj 58 sztabek, z tego pamiętam wyszło? Tak, 58 sztabek, więc dość duża ilość. I troszeczkę poawczyłem, po poawczeniu takie ilości właśnie golda mi się zrespiły. I w Overworldzie obok mojego domu zbudowałem takie miejsce salę chwały, że tak powiem, więc napisałem tu pierwsze osoby. A jeżeli chcecie, żebym w 300 dniach w Minecraft Hardcore was tu wpisał, to napiszcie jakiś fajny, pomysłowy komentarz, jakiś śmieszny, pomocny, fajny komentarz i ja wybiorę jedną osobę i wpiszę do tej sali chwały. Albo kilka osób, zobaczymy. A widzicie, kolejnego dnia tutaj, widzicie, kopałem troszeczkę stone'a po to, żeby właśnie zaznaczyć granice muru, znaczy tak jakby takie zarysy, jak będzie mur wyglądać i będzie takie właśnie będą te granice naszego muru, tak właśnie będzie nasza baza wyglądać w przyszłości. Wydaje mi się całkiem spoko i powinno taka nam wystarczy, taka wielkość. Według mnie spoczko. Później troszkę znowu przewczyłem na farmie Golda, następnie wróciłem do Overworlda i co? I się przygotowałem na raid, więc poszedłem do Pillager Outposta, którego znaleźliśmy w pierwszych 100 dniach i w końcu pokonałem Pillagera, przepraszam, z tą banderą, żeby mieć właśnie Voluntary Exile i chciałem po prostu wrócić do domu i się przegrupować, tak wiecie, sobie przyjść tam, wziąć jakiś item ostatnie. Zapomniałem o moich villagerach w farmie żelaza, która jest pode mną dosłownie i odpaliłem takim samym sposobem raid w bazie, kiedy ja chciałem zabić go w jakiejś wiosce daleko ode mnie, jakby na wypadek, gdyby, wiecie, był przypał. Ale wtedy mówię, dobra, jak już to zrobiłem, no to bijemy się. No i zacząłem, widzicie, bić tych kuszników, no ogólnie rajda zacząłem po prostu robić, co nie? Biłem te takie właśnie nosorożce, które są dość, no to one są naprawdę bardzo mocne, bo one są szybkie i są mocne, więc na nich trzeba uważać, dlatego właśnie sposób z wodą sobie tutaj zastosowałem, dość on jest skuteczny i jak widzicie dnia 182 tu się bije z tymi nosorożcami, goni mnie dwóch w ogóle tych nosorożców, biją mnie, biją, one są tak szybkie, naprawdę, one są masakrycznie szybkie. Na szczęście ja tutaj mam beacona obok, więc szybki byłem dość, ale i mój łuk, który właśnie podpala również, był pomocny, ale tak czy siak jest to bardzo trudne, naprawdę było to trudne. No i co? No i tak właściwie później po pokonaniu tych już właśnie wszystkich ludzi, sam rajd się zrobił. Zakładam, że jakiś właśnie golem ironowy pokonał jakiegoś tam ostatniego Ridersa, bo sam się raid zrobił mi. Ale później po zebraniu wszystkich totemów było ich chyba 5, więc mam 5 totemów nieśmiertelności, więc jestem teraz bardziej odporny. Tutaj widzicie szybki flex na totemie nieśmiertelności i kolejny pomysł, który dał Pyznoja TD odhaczony na naszej tablicy celów.
Kolejnym celem, jak widzicie, ostatnim są mury. Mury, do których potrzebuję mieć farmę cobblestone'a. Znaczy nie potrzebuję, ale potrzebuję dużą ilość cobblestone'a. Nie będę jej kopać, bo mi się nie, wiem, że mi się nie będzie chciało, więc postanowiłem, że będę budować farmę cobblestone'a. Podczas właśnie bicia slime'ów, który potrzebuję właśnie, slime balli potrzebuję do farmy cobblestone'a, to właśnie miałem przypałową sytuację dość, bo tutaj dużo dość mobów się zebrało. I musiałem orać, że tak powiem. To była sytuacja dość przypałowa. Miałem totem niby w ręku, więc na luzie to jest z jednej strony, ale z drugiej strony trochę stresowałem się, bo w sumie taka sytuacja, gdzie mogłem w sumie zginąć. Na szczęście sobie gapa zjadłem na spokojnie. Później poszedłem po korala, tak samo do tej farmy właśnie cobblestone'a. I jak widzicie, dnia 186 budujemy farmę cobblestone'a. Dnia 187 również budujemy farmę cobblestone'a. I dziewiątego ona już była gotowa, powiedzmy. Nawet z tą taką przepalarką na dole zrobiłem sobie przepalarkę, żeby od razu mi się stone z tego robił. Więc tak to właśnie wygląda. Całkiem spoko. Następnie zbieramy troszkę drzewa i bijemy się z slime'ami znowu po to, żeby zrobić farmę trzciny cukrowej, taką lepszą, bo ta farma, co zrobiłem, była mało wydajna, więc sobie tak o, od Crafta chcę zrobić farmę, więc znowu bijemy gdzie slimy i czyścimy teren właśnie pod tą farmę, budujemy dalej farmę. I tutaj widzicie, zrobiłem głupotę. Niby mam totem, się poczułem pewnie. W ogóle biłem tego golema bez klaty po pierwsze, a po drugie debil zrobiłem, bo wzdłużyłem totem na golemie z ironowy, którego nie musiałem bić, tylko tak samemu z siebie. Na szczęście miałem ten totem, bym zginął jak debil, ale powiedzmy, że zrobiłem to dla osiągnięcia to zrobiłem, tak? Dla postmortala zrobiłem, <laughs> więc powiedzmy, że dlatego to zrobiłem. Ale w każdym razie nie zginąłem, najważniejsze, nie zginąłem. Uciekam sobie od niego i wróciłem po zemstę. Zemstę z łuku, zabiłem go i po problemie. Więc totem poszedł się walić jeden. Ale potem dalsza, widzicie, budowa farmy. Mając nadzieję, że ta farma będzie o wiele bardziej wydajna. Tu widzicie minecarty, stawiamy dalszą budowę farmy. Tutaj widzicie te urządzenia, główne urządzenie zbierające. Budowane było mury, znaczy mury, ściany. I lecimy na dół po ławczeniu troszeczkę. Mamy tyle stone'a tutaj już w tej mojej farmie kobla i tyle trzciny, więc coś dość dużo się już zebrało tej trzciny. Nie spodziewałem się takiej ilości, więc całkiem fajnie, że tyle się już zebrało. I nawet udało mi się teraz uchwycić, jak widzicie, zobaczycie, to urządzenie, działanie urządzenia zbierającego na tej farmie trzciny cukrowej. Działa ono tak. Według mnie bardzo fajnie to wygląda i bardzo fajnie to działa. Jest ta trzcina po prostu zbierana przez to urządzenie, a Minecraft Hoppers, no po prostu te, no wagonik z hopperem, zbierają te wagoniki i te wagoniki do skrzynek tych naszych tam to wpierdzielają, więc tak. I po tej farmie trzciny wybudowałem na ostatnią chwilę, przyszedł czas na po prostu zakończenie tych 100 dni, kolejnych 100 dni, czyli właściwie przeżyciu tych 200 dni już Minecraft Hardcore. I jak widzicie, przeżyłem 200 dni Minecraft Hardcore. Według mnie dość duży progres zrobiliśmy podczas tych kolejnych 100 dni, a jeżeli chcecie zobaczyć kolejne 100 dni, czy już wtedy będzie 300, no to zostawiacie, wiadomo, 100 łapek i kolejna część. A ja już nie przedłużam, zapraszam do kolejnych odcinków. Siemano.